Siemanko, siemanko, kolejny questik. Kolejna część Banshee. Pierwsza był zjawy, czyli Banshee. Teraz będzie miłość zjaw, czyli Banshee Love, czy coś w tym stylu. Dobra, zobaczmy sobie, co nam Birdin. Zaczynamy u Birdina. Birdin jest w Murorii. Nad Murorią widzicie o w tym miejscu na mapce. Rozmawiamy sobie z Birdinem, czy twoja żona była zjawą. No coś tam, coś tam powiedział. Historia miłości zjaw się zaktualizował quest, dodany nam do questloga. Na Merlina, skąd ty to wiesz? W każdym razie tęsknię za Uzarą, moją żoną. Jeśli odwiedzisz jej grób, proszę sprawdź, czy wszystko jest jak należy. Dobra. Możemy sobie wziąć innego questika też od niej, ale ja na razie nie biorę. Dobra. Możemy sobie... O, u niego, nie u niej, u niego. Teraz musimy pójść do miasta o nazwie Hoja i tam będziemy odwiedzimy grób Uzary, Uzary, Uzdary, Uzara chyba, jak dobrze to kojarzę. Wejście do grobowca mamy tutaj, na mapce jest pokazane czerwone kółeczko. Wchodzimy i idziemy, wybijamy sobie, możemy wybić te potworki. I tutaj mamy dużo grobowców, ludzi poległych w walce czy umarłych <laughs> na śmierć. Ale nas interesuje ten grobowiec tutaj po lewo. Klikamy sobie na niego. Questlog zaktualizowany. Możemy sobie zobaczyć w questlogu, jak to wygląda. Ok. Historia miłości zjaw. Grób Uzary jest bardzo dobrze zachowany. Czyli teraz musimy powiadomić naszego zleceniodawcę Birdina, czy jak mu tam, że jest wszystko ok. Wracamy sobie do niego i się widzimy przy NPC-ku. Jesteśmy koło Birdina z powrotem. Grób Uzara jest w idealnym stanie. Ok. I co teraz nam ma do powiedzenia? Dzięki Bogom, spójrz, mam przy sobie jej obrączkę, weź ją ze sobą i pochowaj razem z nią, żeby mogła odpocząć w pokoju, proszę. Tak więc dostaliśmy obrączkę, czy zaraz dostaniemy? Dostaliśmy. Mamy w ekwipunku pierścień Uzary, przedmiot rzadki. Zapewne byśmy mogli go założyć. 10 pancerza na 90 poziom.
Ale jeśli nie będziemy mieć go, to nie zrobimy questa, więc trzeba oddać go dalej w questie. Wracamy sobie do Hoja i wracamy z powrotem do naszego grobu. Jesteśmy prawie na miejscu. Będziemy musieli kliknąć sobie na grobek. Weszliśmy do grobu i właśnie tutaj powinien być gdzieś nagrobek Uzara. Uzara jest takim bosikiem, niby małym bosikiem, żeby... Do czego jest potrzebna? Co z niej wypada? Wypada z niej esencja. Esencja zjawy, która jest właśnie potrzebna do jednej z kolejnych misji. Można ją kupić na markecie, kosztuje z 5 kakele coinów, czyli z 400k. Ale bosik jest dosyć prosty i teraz nam nie wypadła. Będziemy musieli na nią zajrzeć jeszcze raz albo kupić sobie esencję zjawy na markecie do kolejnych misji. Nagrobek mamy tutaj. Kliknijmy sobie go. Zabrało nam pierścień, questlog zaktualizowany, historia miłości zjaw zaktualizowana. Zakopaliśmy pierścień w grobie, powiadom o tym Birdina, więc wracamy się z powrotem do Birdina.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a
No dobra, jesteśmy z powrotem. Zapewne jak klikniemy na niego, to nam questlog się zaktualizuje i skończymy misję. Co nam ma do powiedzenia? Uzara może teraz odpoczywać w pokoju. Słuchaj, czy jest coś, co możesz mi powiedzieć o zjawach? No dobra, widzimy questik zakończony, historia miłości zjaw zrobiona. Birdin nam dziękuję, podaj chleb. Podaj chleb, nie mam chleba. <laughs> Cóż, skoro mi pomogłeś, pozwolę ci dowiedzieć się więcej o zjawach. Opowiada coś nam o pieczęciach i jak uzyskać do nich dostęp. Nie powinieneś się jednak do nich zbliżać. Okej. Questik zrobiony, możemy sobie u niego brać różne taski na polowania. Ale to jeszcze nie teraz. Jeszcze nie teraz. W tym questie, w tym filmiku ten quest już jest zrobiony, a my się widzimy na kolejnych częściach questu Banshee, czyli zjaw. Dobra, yo.